Splendor. Prosta gra ekonomiczna od dwóch do czterech graczy. Podobno od dziesięciu lat, ale u nas grają ją już ośmiolatki. Będziemy tutaj wcielać się w kupców, którzy będą inwestować w coraz droższe lokacje i będziemy je kupować za te oto klejnoty. Jeżeli odpowiednią liczbę lokacji zgromadzimy, to będą, będzie to również przyciągać tych oto arystokratów. I teraz w swojej turze gracz może zrobić jedną z kilku rzeczy. Może wziąć trzy różne klejnoty. Na przykład gracz numer jeden bierze sobie takie coś. Inny gracz może wziąć również dwa te klejnoty, ale tego samego koloru. W ten sposób. Jeszcze inny gracz może wziąć sobie jokera, który zastępuje dowolny klejnot, ale na przykład sprzątnąć komuś z nosa jakąś kartę lub zarezerwować dla siebie. Powiedzmy, że jakąś drogą kartę sobie gracz numer trzy weźmie. I jeżeli coś takiego nastąpi, pojawia się nowa karta z odpowiedniego stosu. Gracz numer jeden jeszcze nie jest w stanie nic kupić za ten koszt, więc dobiera powiedzmy kolejne trzy żetony. Gracz numer dwa też nie jest nic w stanie kupić, więc dobiera inne trzy żetony. Gracz numer trzy to samo. Powiedzmy, że on zarezerwuje sobie jakąś inną kartę. Maksymalnie można zarezerwować trzy karty. Potem już będzie trzeba je kupić. Ok, i wracamy do gracza pierwszego. Mamy już całkiem sporo klejnotów i jesteśmy w stanie kupić za dwa białe oraz dwa czerwone tę oto kartę. Więc odkładamy żetony do banku, zabieramy kartę, pojawia się kolejna. Od teraz gracz numer jeden ma bonus w postaci obniżki czerwonego kosztu. To oznacza, że gdyby chciał w przyszłości kupić taką kartę, wystarczyłby mu o jeden mniej, czyli na przykład pięć żetonów, prawda? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. I mógłby sobie coś takiego kupić, prawda? I, i staramy się inwestować w jak najwięcej kart po to, żeby sobie obniżać koszt. I w drugim i trzecim rządku karty ma, są, mają dużo więcej punktów. Dodatkowo są arystokraci, są to po prostu bonusowe punkty. Jeżeli nazbieramy na przykład cztery czerwone karty oraz cztery zielone karty, będziemy, taki arystokrata przyjdzie do nas i mamy bonusowe trzy punkty. Gra jest krótka, prosta, przyjemna. Myślę, że dla takich graczy, którzy grali do tej pory w Chińczyka, szachy i inne gry klasyczne, jest to świetne wprowadzenie do nowoczesnych gier planszowych. Także zapraszamy.